Hejka naklejka robaczki, to ja, LOGOTOLKA, a przed wami kolejny odcinek logopedycznego podcastu z serii Ecie Pecie. Tym razem budowniczy. Ecie Pecie to gotowe zestawy ćwiczeń logopedycznych dla was, dzieciaki, w sosie ze śmiechów, chichów i dobrej zabawy. No, to podajcie wiadro, łopaty i gwoździe. A, no i obowiązkowo kaski na głowę. No co no, przepisy B H P. Y, to znaczy języki na podniebienie. Ruszamy. Ale, ale, zanim opowiem wam, co tym razem wydarzyło się u mnie i u Mariana, to mam krótką informację dla waszych rodziców. <clears throat> Doroślaki, uprzejmie proszę o zaobserwowanie mojego podcastu. Chętnie przyjmę też parę gwiazdek, tak na zachętę. A jeśli szczególnie przypadła wam do gustu moja praca, zawsze możecie wspomóc mnie na serwisie Patronite. Wiecie, że całe to logotolkowe zamieszanie powstaje dla was, więc będzie mi bardzo, bardzo miło. I w ogóle bądźcie updated z moimi socialami. Informuję tam o wszystkich nowościach i niespodziankach, jakie dla was przyszykowałam. Co? Yy, a, dzieciaki, no tak. <laughs> Za długo gadam. Tak, tak. Zaczynamy. No, zaraz, zaraz, zaraz. No to, to, to miało być jakoś tutaj, no. A nie, przepraszam, jeszcze parę metrów, dobra. Według mapy, którą mi Maniek rozrysował, chyba jestem niedaleko, no. Minęłam pocztę już jakieś piętnaście minut temu. Psiotel dla czworonogów i żabkę też już dawno. No i miało być już widać bramę. Rany, ale błoto, no. Ech, dobrze, że powiedział mi, żeby zabrać kalosze, bo to ta droga, to, to cały plac budowy, no. No nie, no tutaj nic nie ma. Pole, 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 pole błota, no. Ciekawe, czy zasięg jest. Zaraz zobaczymy. O, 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 je, jest, jest. Trzy kreski mam, dobra, no to spróbuję się połączyć z dzieciakami zaraz. Zaraz, gdzie to było? Zaraz, nie widzę. Tu. O! O! Hmm. Dzień dobry, moi mili. A właściwie może powinnam powiedzieć dzień dobry budowlańcy i budowniczki. <laughs> No, no bo dziś, yy, uwaga, trzymajcie się smyczy, zaraz wam coś opowiem, no. Mój pies, to znaczy no Marian, tak, postanowił zostać inżynierem. Tak, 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 nie przesłyszeliście się, inżynierem.
Otóż... Co? Nie wiecie, o co chodzi? Już tłumaczę, no. Otóż Marian wymyślił sobie, że w końcu dokona tego, za czym wnioskowali wszyscy jego sąsiedzi, no w tym y, budżecie, no tym obywatelskim. Nie rozumiecie? No ankietę taką zrobił wśród kolegów i koleżanek, popytał na polance, czego im w życiu poza piłeczkami i jedzeniem brakuje najbardziej i dostał odpowiedź, no. Placu zabaw. Ha, no. No i zdecydował, zakasał rękawy i teraz ma łapy pełne roboty. Bo przecież co może pójść nie tak, no, kiedy pies bierze się za projektowanie i budowę najlepszego psiego placu zabaw w kraju. No co? No, no właśnie, no. <laughs> Wszystko. Wszystko. No, no bo bądźmy szczerzy, no Marian to jest świetny pies, ale jego ostatni projekt to polegał na tym, że ułożył pluszaki na legowisku, no. A skończyło się tym, że całą noc zbierałam watolinę z dywanu i zszywałam królikom uszy, a, a słoniowi trąbę, no. Rany boskie, no więc kiedy usłyszałam to jego szczekanie, co oznaczało buduję plac zabaw dla psów najlepszy w kraju, myślałam, że się przesłyszałam po prostu. A potem westchnęłam tylko głęboko i pomyślałam, świetnie, <laughs> świetnie. No i teraz co? Idę przez to błoto, no prawie zgubiłam już kalosz i szczerze powiedziawszy, ja, ja, ja naprawdę nie wiem, co ja tam zastanę. No nie zdziwiłabym się, gdyby się okazało, że biega sobie radośnie po lesie i tarza się w mokrej trawie, no. Zupełnie by mnie to nie zdziwiło. Co? Co mówicie? Yy, z czego on to wszystko buduje? No, nie uwierzycie. <laughs> Co? Nie, no gdzie z żadnych cegieł? A gdzie? No to już wam wszystko tłumaczę. Najpierw przyniósł do domu patyki. Całą furmankę patyków, no. Skąd? Nie pytajcie. Marian ma swoje sposoby. No i właśnie, i w ten oto sposób zmierzam z wami na budowę. Poczekajcie, to chyba będzie niedaleko. Zaraz. O, o, jest kierunkowskaz. Poczekajcie, co tu jest napisane? Dogoland. Aha. Strzałka prowadzi w prawo. No dobrze. No to idę. Chyba za tymi krzakami. O, ała! Ajajajaj. Swoją drogą nie jest łatwo się przez nie przedrzeć, no. Rany, będę cała porysowana, no. Chyba specjalnie ukrył to wejście, żeby było tak dla wtajemniczon...
Co? O wow! Nie no, nie wierzę. Dzieciaki, ja, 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 ja nie wiem, jak mam wam to opisać, ale to... O rany! Wow! <laughs> To jest istny Disneyland dla czworonogów, no. No tego to się nie spodziewałam. Wielki napis na bramie Dogoland, a pod spodem Łap Vegas, czyli co się dzieje w Łap Vegas, zostaje w Łap Vegas. <laughs> No to musiał wymyślić Marian, no. Jest bramka, ogrodzenie, dużo drzew. Wow, no zapowiada się naprawdę bardzo obiecująco. No i... O, i chyba go widzę. No Mariana widzę, krząta się jak, jak prawdziwy majster. Sprząta papierki? Zjada bardziej. A nie, nie, jednak sprząta. No tak, ostatnie szlify przed wielkim otwarciem. Szkoda tylko, że, że w domu tak nie sprząta po sobie. <laughs> Zaraz, zaraz, ja to muszę poszukać aparatu, bo to jakąś fotkę mu styknę z ukrycia. Poczekajcie, gdzie ja to miałam. Miałam tutaj na pewno, zaraz, zaraz. Ach, gdzie to jest torba? O! O! Marian, ty to mnie kiedyś przyprawisz o zawał, no. No widzę, oj, no, no, no widzę, że się cieszysz, no ja też się bardzo cieszę i przyznam, że, że jestem pod wrażeniem, no piękny baner. Co? Że się wzorowałeś na moim? <laughs> No tak, tak, LOGOTOLKA ma już, to prawda, swój piękny baner, tak, tak, masz rację, jest wyjątkowy. Od Julki, wiesz, i, i jej rodziców. A, wiesz, a, bo się kontaktowałeś i brałeś namiary na tą samą firmę. A, nie, no, spryciarz z ciebie. <laughs> No dobrze, dobrze. To, to co, Maniula, przecinamy wstęgę? Mam gdzieś nożyczki, poczekaj. Fanfary sobie puścimy z telefonu. Już przegryzłeś wstęgę? A, i, i że zaprosiłeś już testerów na zabawę? A, aha, okej. Nie testerzy, tylko ekipa budowlana. No dobra, dobra, sami widzę czworonożni fachowcy. Dzień dobry. Eee, o, jamnik. Okej, od pomiarów. Dobrze, dzień dobry, dzień dobry. O, owczarek od kogo? A, nadzór budowlany, dobrze, dzień dobry. Miło poznać, tak, logotolka. <laughs> O, i o, kto to taki malusi? A, mo, mops, mops, dobrze. A jaka funkcja? Co tu robi? Nie wiadomo. No ale wygląda ważnie, no, może kierownik Maniek, no. No nic, darujemy sobie tą wstęgę, prowadź w takim razie. O, mamma mia, Mania, no tu jest jakby luksusowo. Co, co to jest? Karuzela?
No ale nie byle jaka, ja to muszę dzieciakom opowiedzieć. Poczekaj, bo ja ich tu mam na linii cały czas. Ha- halo? Jak, jak mnie słyszycie, dobrze? Robaczki, nie uwierzycie, co tu się zbudowało, no. Toż to jest najprawdziwsza karuzela z patyków. No naprawdę z patyków. No wygląda to tak. Ogromna platforma, a z każdej strony zamiast siedzisk wielkie, pachnące, cudownie pewnie chrupiące patyki, no. No, no skąd wiem, że chrupiące? No widzę, że testerom smakują, no. No i proszę, Marian, no kto by pomyślał, inżynier, wizjoner, artysta, no. A ja go podejrzewałam, że jego myśli krążą tylko wokół piłek i bułek, no. Ale co, co to? O, to się włącza? Słuchajcie, Marian włącza karuzelę. Ta się zaczyna kręcić, psy szczekają z radości, próbują złapać patyki, a... A co najlepsze? Nie no, nie uwierzycie. Słuchajcie, kręcenie karuzeli uruchamia katapultę do piłek. Psy biegają w kółko za patykami, karuzela się kręci, a, a gdy się kręci, to co chwila z boku wylatują piłki, no. No i można się kręcić, aportować w jednym. Fantastyczny pomysł. Tylko rozbiegli się tutaj teraz za tymi piłkami i nie ma komu kręcić, no. Mm. Dzieciaki, słuchajcie, to pomóżmy Marianowi w kręceniu karuzelą, dobra? No jakby nie było, potrzeba użyć troszeczkę siły, a, a w pojedynkę to, to idzie tak trochę wolniej. No, to w tym celu wyobraźcie sobie, że ustami obejmujecie patyk. No dobra, no to słomkę do picia. Macie to? Mm? I to teraz? No tak, no to takie usta są. <laughs> Powolutku wprawmy te usta w ruch, kręcąc koła w jedną stronę. Mm. Spokojnie, spokojnie, nie ma się co spieszyć. A, chcecie w drugą, dobra. Mm. Nie spieszymy się, powolutku. W jedną i w drugą. Spokojnie, teraz można w drugą stronę. Starajcie się robić duże koła ustami. To znaczy patykami. No nieźle. Mańka koledzy rozbiegli się po całym placu i wyłapują tenisowe piłki. Mam nadzieję, że oni się nie pokłócą, co? Mhm. I ostatni raz, dzieciaki. Mm. O, cudownie. Ja mam dość. Wy pewnie też. Dosyć tego kręcenia jeszcze. Chyba mi się trochę kręci i trochę mi jest nie... De, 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 nie, nie, nieważne, nieważne. Muszę po prostu usiąść. No tak. Tak, tak, Maniu, no odpocząć. I, i w sumie to chyba bym się też czegoś napiła. Nie, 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 słuchaj, ja mam tutaj wodę w plecaku, tylko że znowu muszę poszukać. Co? Ale jak to, że mam sobie iść do baru? Z tyłu?
O rany! Nie no, no uszczypnij mnie, Marian, no. Ała, ała! Czy to jest wszystko na serio? Ale jak ty to... Bar z wodą kraftową? <laughs> Dzieciaki, ja chyba śnię. Słuchajcie, ja myślałam, że ja już widziałam wszystko. No, kawiarnię dla psów, lody w kształcie łapek, ubranka z polaru, no. Ale Marian to poszedł zupełnie dalej. Zbudował barek z wodą kraftową. Dla psów, no. Nie wiecie, co to woda kraftowa? O nie, no. No to, to taka woda, nie taka zwykła z kranu, którą nalewacie do miski dla psa albo do szklanki w domu. Nie, to taka woda specjalnie przygotowana. O, poczekajcie, bo tu jest menu. Co tu mamy? O, o, o. Woda źródlana z ogórkiem. O, prawda? Woda z lokalnego lodowca z miętą, lodem w kształcie kości. Mmm, brzmi dobrze. Nie wiem, skąd ty to zaopatrujesz, Manio, ale poproszę, kubeczek. Go. O rany, ale ulga. Dzieciaki, my nawet w domu nie mamy takiej selekcji napojów. No a tutaj psy popijają wodę z ogórkiem, jakby właśnie wróciły z sesji pilatesu albo jogi, no. No niebywałe, nie, nie, niebywałe, no. Maniu, a, a co to jest to takie wysokie, kolorowe i wygięte jak ogon wiewiórki? Zjeżdżalnia? Wow! <laughs> No wygląda imponująco. A psy ustawiają się już w kolejce. Ogonki machają jak wiatraki na wietrze. O, i pierwsza psina się przygotowuje do, do zjazdu. Poczekajcie, zjeżdża, jedzie, jedzie i... Ale co to za dźwięk teraz? I kolejny. O, ugh. Co to za plaski jakieś są? A, rozumiem. Bo ta zjeżdżalnia kończy się w kałuży błota, no. Ale dzieciaki nie takiej zwykłej, małej, takiej niepozornej kałuży, w której można skakać kaloszami po deszczu. Nie! To jest błotna laguna, no. No jezioro marzeń każdego psa. I, i te psy jeden po drugim tam zjeżdżają. Rany, ale będzie pranie w domu, co? Co, dzieciaki? Co, co mówicie? Że, że też chcecie zjechać nią w błoto? Nie, no gdzie, no to, to już sobie wyobrażam, już wyobrażam sobie miny waszych rodziców, no i, i te listy z pretensjami albo rachunkiem z pralni. O nie, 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 nie ma mowy. Chociaż, <laughs> chociaż w sumie. Tylko nie mówcie, że to był mój pomysł, okej? No dobra, no to ustawcie się w kolejce.
Tym razem rozciągnijcie wargi do uśmiechu, takiego bez zębów. Mm? Bardzo mocno. I zmiana. Wysuwamy do przodu, układając usta w dzióbek. Mm? Uuu, co to było za plusknięcie. Brawo! <laughs> Psy są zachwycone, o widzę, że wy też. Skaczą, tarzają się, śmieją. O, niezłe będą gadki do prania. Dobra, to uwaga, rozciągamy usta do uśmiechu. Mm? I uwaga, trzymajcie, będzie zjazd. Mm. Ło, skok do błota, nieźle. Pamiętajcie, że usta są złączone, nie rozklejamy ich ani na chwilę. Błotna kałuża po zjeżdżalni to najlepszy dowód na to, że życie jest piękne, no. <laughs> No ja w życiu nie widziałam tylu tak szybko merdających ogonów. O, nie, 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 Edzio, Edzio, nie, nie zbliżaj się. Hmm. Dzieciaki, to ostatni raz. Uśmiech. Hmm? I uwaga, wszyscy razem zjeżdżamy. Mm, dziubek! Genialnie! <laughs> Chyba wystarczy, co? I szczerze, patrząc na te kałuże, zaczynam się zastanawiać, czy Marian nie powinien zacząć projektować placów zabaw dla dzieciaków, no dla was. No bo wiecie, taki zjazd do błota po ciężkim tygodniu pracy w przedszkolu, kto by tego nie chciał, no. Tylko Manio, wiesz co? Powiedz, ja, jak my teraz tacy ubabrani wejdziemy do piaskownicy, co? A, ale co ty mi tu dajesz? Ręcznik? No, no ale jak ty... Prysznicę? No, no takie niezłe, miniaturowe, ale porządne. Dzieciaki, wyobraźcie sobie, strumień ciepłej wody, delikatny masaż wodny i specjalne psie szampony o zapachu lawendy i mięty. No, no powiem wam, że, że widzę, jak psy tam stoją, zamykają oczy, jak podnoszą łapy, żeby woda spływała im po futerku i Marian zorganizował też kącik masażu, no. Wellness and spa dla psów. To znaczy łap, spa and chill, tak to się nazywa. Elegancka strefa relaksu. Są leżanki, słuchajcie, miseczki z przekąskami. O, nie wierzę. Fit? Marian, żadnych kabanosów? Nie no, zaimponowałeś mi. Same zdrowe, nawet bezglutenowe smakołyki z marchewką. Wow! <laughs> Czekajcie, dzieciaki, coś tu jest napisane.
A, przepraszam. Strefa ciszy. <laughs> Prosimy nie szczekać. No dobrze, dobrze. <laughs> Wszystko się zgadza. Te psy, słuchajcie, dzieciaki, one się naprawdę tutaj relaksują, no. Leżą, wygrzewają się, niektóre mają nawet takie maluteńkie ręczniczki na grzbiecie, no. A tu nie byle jaka sauna. Aromatyczna, naturalna, pachnąca. O rany. O, uwaga! Świeżymi skarpetkami i parówkami. No, myślę, że są różni degustatorzy tej sauny. <laughs> Ja podziękuję. A, a poza tym są y, maseczki z błota, masaże łapek, peeling z szyszek i kąpiele w bali z bąbelkami. O rany, takie, że człowiek patrzy i sam by tam wskoczył. I w sumie, dzieciaki, a wy nie macie ochoty teraz na wygrzanie się w jacuzzi? <laughs> Tak? No to, to śmiało. Piana jest nawet, o, gumowa kaczuszka. Ej, przepraszam, tak, będziemy ciszej. W tym celu, dzieciaki, złączcie swoje usta i dmuchnijcie przez nie lekko. O tak. Niech wasze usta będą jak te bąbelki w jacuzzi. Delikatnie podskakują i wibrują. O rany, jak ten masażyk tutaj. Cudownie. I jeszcze raz. Tak jest, rozluźnijcie się. Niech wasze wargi delikatnie się ze sobą stykają. Nie napinajcie ich i dmuchnijcie leciutko przez nie. Jamnik w szlafroku z ogórkami na oczach. Nie no, mój pies to geniusz. Wizjoner czworonożnych przyjemności, prawda? Dzieciaki, oficjalnie przyznaję, plac zabaw dla psów Mariana to chyba najlepsze miejsce w kraju dla wszystkich czworonogów i nie tylko. I powiem wam jedno, dzieciaki. I wam też, drodzy rodzice. Jeśli jutro w okolicy zabraknie ogórków, ręczników i wody z lodowca, to wiecie, kto za tym stoi <laughs> i kto był pierwszy w kolejce. <laughs> A teraz wybaczcie. E, idę sprawdzić, czy w tym psim wellness przypadkiem nie robią też kawy, bo, bo jeśli tak, to... Zaraz, zaraz. O! O, czyżby zostanę na dłużej. <laughs> I gwiazdy prawie, prawda? <laughs> I za darmo.
No dobrze, moi drodzy mali i duzi słuchacze. To już koniec naszej dzisiejszej przygody z Marianem i jego szalonym placem zabaw. Ale zanim się rozłączymy, chciałabym na chwilę pogadać z waszymi rodzicami. Kochani dorośli, to jest ten moment, kiedy wy możecie pomóc Marianowi, no i mnie, zdobyć świat. Albo przynajmniej trochę podbić ranking na Spotify. Jeśli lubicie te nasze zwariowane opowieści, jeśli chociaż raz uśmiechnęliście się pod nosem, słuchając jak Marian majstruje, albo ja próbuję nadążyć za jego pomysłami, to będzie mi ogromnie miło, jeśli klikniecie obserwuj ten podcast, zostawicie nam ocenę, no i możecie stworzyć sobie specjalną playlistę z naszymi odcinkami. Wtedy jak tylko zrobi się nudno, wystarczy jedno kliknięcie. A jeśli macie znajomych rodziców, ciocie, wujków, babcie, którym przydałaby się chwila śmiechu z dzieciakami, to podrzućcie im link do naszego podcastu. No bo umówmy się, każdy potrzebuje w życiu odrobiny Mariana. Dziękuję, że z nami jesteście. I do usłyszenia, robaczki.